Teraz szybkie podsumowanie informacji o sterownikach Produal serii Proxima. W przypadku sterownika C U z wbudowanym Bluetoothem połączonym z zadajnikiem pomieszczeniowym R U. W momencie, gdy chcemy wejść do trybu konfiguracyjnego, wyszukujemy w urz-, w aplikacji Produal MyTool urządzenia komunikujące się z Bluetoothem. Tu Bluetooth jest już włączony. Wybieramy, łączymy się. Urządzenie odnajduje sterownik i sczytuje pełną konfigurację. Można wgrać, zmienić konfigurację na inną, y, która jest dostępna jako standardowa na stronach, y, internetowych Produal. Możemy my przygotować dla Państwa konkretną konfigurację pod aplikację, której oczekujecie, ale możemy też konfigurować wszystko manualnie. Każde wejście, y, jak również każde wyjście jest konfigurowane właśnie w taki sposób. Wybieramy rodzaj wyjścia, możemy je parametryzować, edytować wszystkie parametry. E, możemy również przejść do funkcji, e, kontrolerów. Mamy dwa kontrolery w tym sterowniku i kon-, kontroler kaskadowy i wybrać pre-, prekonfigurowaną funkcję, e, kontrolera. E, co bardzo ciekawe, jesteśmy w stanie, e, przetestować instalację. Pokazujemy od razu wartości mierzone. E, jeśli przyjrzeć się, to, e, w tym momencie, jeżeli zmieniamy nastawę na przykład na dwadzieścia cztery stopnie, tutaj od razu zmiana jest sygnalizowana niebieskim paskiem, e, pokazując, że, e, zadajnik przesłał informację do sterownika, a sterownik po komunikacji Bluetooth od razu wysłał do, y, urządzenia, do konfiguracji, czyli do mojego telefonu. Zmiana biegu wentylatora na przykład na pierwszy też jest od razu pokazywana. Zmiana na drugi, trzeci również. E, urządzenie oczywiście ma port ethernetowy i port R S-owy. E, no i jeśli czas pozwala, to można się tym zająć więcej, ale w tym momencie to byłoby na tyle. Dziękuję.